Siema, Doman z tej strony. Idziemy zobaczyć, co tutaj robią panowie na zbrojarni.
Szybką reparację.
Tutaj ten pan to w ogóle nie jest tego kompletu mebli. On to powinien tam polerować. A co ty robisz, kolego?
Przekładam koła.
Widzicie? Jak chcecie, to Adrian też wam opony może poprzekładać. Ale idziemy do głównego bohatera. Lexusa. Wszystko glancysz, elegancysz.
Kurwa, jest 14 dni takiego okresu próbnego. Tylko że muszę sprawdzić, gdzie to jest T-Mobile najbliższy i sprawdzić na po prostu.
Możesz sobie coś zrobić, kurwa, są takie wzmacniacze, ja mam kupować ten wzmacniacz.
Także tutaj Grzesio już skończy.
Do użytku kurwa takiego prywatnego PC, ewentualnie możesz to używać.
No tak,
Bo jak kurwa gdzieś tam
Grzesio, przepraszam, a czy ten samochód to mocno był rozbity?
nie wiedziałem, ostatnio właśnie jak zacząłem szukać, wiesz, tego domowego internetu,
Leciutko, liśnięty.
Aha.
tylko że z routerem, to
No.
Elegancko, pozdrawiamy. Auto od Olanu.
lepiej, no to właśnie trafiłem i kurwa.
No to opona.
Główny zbrojarz.
Starszy mistrz zbrojarstwa.
Myślisz, że ma taki papier, Grzesio?
No.
Co? Nie, to będzie być tak jak ten.
Maszynę rozumiem, że kolega popsuł.
Nie ogarnia do 10,5 cali.
Coś jeszcze?
Uuu.
Bo to do Passerati tego, co żeś też reparację przeprowadzał to.
No do Maserati, które stoi o tam na końcu, bo jeszcze koła trzeba powymieniać.
No ale to dostał punktowo?
No został w stronie.
No jak nie?
Opona.
Pozdro!
To już kurwa.
Adrian, to a ty co, dzisiaj silnik tu wpierdzielasz?
Taki jest plan, ale jest kurwa mały szkopuł taki, że brakuje kurwa elementu.
Silnik opadł
O, a jak wyszła ta sztukateria?
ma dwa tylny zbite.
No elegancko wyszło.
Pięknie.
A kto to robił?
Wiesz co?
Tego się nie da skręcić tak, żeby było.
Kurwa, przygotowałem to ja.
Jak chcecie
A to dlatego spierdolone.
No.
mówić, czy to jest elegancko, to
To jest 5.
Dobra, także Jaguar też dzisiaj serducho dostanie.
A tam jest pan kierownik, zwany Chino.
<laughs>
A właśnie, gdzie ja jestem? Miałem być na filmie, nie ma mnie.
No gdzie kurwa? Mam cię wrzucać jak robisz, o robisz o tak? On jest wstydliwy, bardzo nieśmiały.
Kacpra możesz wrzucić, jak przyjdzie jakaś klientka.
Jeszcze raz? Co jak klientka, jest śmiały jak klientka przyjdzie? No kurde, nie patrzy, czy stara, czy młoda tańczy jak na disco polo, nie? <laughs> Także tak.
Ale jak go złożymy takie, żeby było dobrze, to klient do nas nie wróci, bo będzie <laughs> ładnie stał.
Dobra, idziemy do siebie na halę.
Złóżmy go tak, jak był.
Pozdro.
Nie wiem, czy się da.
O, proszę, a tak się na lakierni pracuje. Tomku, czy dać ci poduszkę i kocyk jeszcze, żeby ci wygodniej było i ciepło?
Poproszę!
O. Smart naprawa.
Smart, smart. I będzie pan zadowolony.
Tak. A przepraszam, a co kolega Krzysztof tutaj robi?
Naklejanie.
O, tu będzie lakierowany błotnik.
I bagażnik.
Też smart naprawa.
Jak pan sprawa?
No, tutaj tylko pół dupy wstawiane. <laughs> Nie, gdzie ona była wstawiana? Gdzieś tu była, nie?
Tak.
Tu gdzieś była wstawiana dupa. Elegancko.
W ogóle to nie widziałem, jak od spodu wygląda.
Barankiem chyba ten zrobił tam.
Guma jest zabryzgana.
No, tak, zrobił to Zbyszek. On zazwyczaj. Także zbytnio nie widać, jak to jeszcze będzie polakierowane, to nie będzie widać.
Gumą zabryzgana.
W tym miejscu tu wjeżdżał pas tylny z fragmentem wanny, o. W tym miejscu tu, no i tu. To jest Ford Focus. Focusik wyjechał już z kabiny. Po lakierze wygląda tak. Tak jak mówiłem, dupa była wstawiana. Tu, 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 tu i tu, i tu. Śladu nie ma. Jak się przybrudzi, to igiełka. Też przód był robiony. Pas wymieniany, podłużnice nastawiane i błotnik naprawiany.